Tutaj Uszaty Team. Jestem dzisiaj u mafii Dobieszyn. Jedziemy sprzedawać zboże. Jak widać, proszę pokazać.
Nie, nie pokażę, pokażę
Tak. Tak. Pieniążki się nam skończyły, trzeba coś sprzedać w końcu. Pokaż traktor. Pszczółki wyjeżdżają. Ty, pokaż mi teren spokojnie.
Co? Idziemy spokojnie. Gadaj coś.
Siemaneczko. No.
Ale Alfa Romeo.
Tutaj, proszę państwa, stara kuźnia, bardzo dobre pizze, wszystko. Tutaj jest stadion, tam przyjedziecie. Będą grać mecz.
No.
Jak z kierunkowskazem. O, tu rowerzysta jedzie. Ej,
Palimy gumę.
Ej,
Ruskim.
Chodź, jak będą jakieś dziewczyny. Hej, laski.
Maserati nas wyprzedza.
Ej, chodź, jak będą jakieś dziewczyny, to tak, hej, laski. Dobra?
No idziemy sprzedać zboże. Wylicza. Zobaczymy się za chwilę. Na razie, cześć. No, jesteśmy na skupie. Widać 60.
Z47.
No.
O, husky, jak za laski. Husky.
O, ładny piesulek, husky. Żuczek.
Potem Nagramy.
Fajne. Dobra, my jedziemy na wagę. Zobaczymy się później. Cześć. Siema, to znowu my wracamy ze skupu ze zboża. Sprzedaliśmy pszenicę. 1,5 tony. Ale dobra.
Zajebisty humor.
No. Zajebisty humor, za chwilę jedziemy na lotnisko.
Cześć.
Bo to zawody balonowe. No nic, oglądajcie nasze filmiki, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie.
Pozdrawiamy was wszystkich.
No, pozdrawiamy wszystkich youtuberów, którzy nagrywają filmiki z rolnictwa. Na razie, cześć.